Brandon Biggs, czyli pastor, który dokładnie przewidział zamach na Trumpa oraz jego wygraną w wyborach, mówi, że rynek krypto czekają ogromne wzrosty już po 20 stycznia. Co ciekawe, kilka miesięcy temu, kiedy znajdowaliśmy się mniej więcej w tym miejscu, zapowiadał on również wzrosty na tokenie XRP. I rzeczywiście cena tego coina wystrzeliła z 50 centów na ponad 3 dolary, generując ponad 600% zysku. Teraz Brandon Biggs mówi, że XRP osiągnie cenę 10 tysięcy dolarów i będzie równało się z takimi gigantami jak Microsoft czy Apple. Zresztą posłuchajcie sami.
It will be a major investment in the end times. And he said XRP will go from where it's at right now to $10,000 one day. It will be worth over $10,000 per XRP.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej przepowiedni. Ja do takich predykcji podchodzę sceptycznie, ale muszę przyznać, że przepowiednie tego gościa są przeraźliwie skuteczne.